Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dzisiaj witam się z Wami z auta. A czemu z auta? Ponieważ już jesteśmy w Bielsko-Białej, tak się mówi, Bielsko-Biała? Chyba tak. Wszystkich z Bielska-Białej oczywiście pozdrawiam, a już Wam mówię, o co chodzi i co będzie działo się w dzisiejszym filmie. Jak widzicie po tytule i po miniaturce, dzisiaj będę uczyć się tańca na rurze. Ale nie będzie to taki sensualny, bardzo wyzywający taniec na rurze, chociaż może sama się o tym przekonam, jak to będzie wyglądało, ponieważ nigdy nie próbowałam tego typu tańca i nigdy nie miałam styczności z rurą, jakkolwiek to brzmi. Moja obserwatorka okazała się być mistrzynią Polski i Europy w pole dance. Więc ja stwierdziłam, że koniecznie muszę się z nią dzisiaj spotkać i poćwiczyć i zobaczyć, jak ja sprawdzę się w tego typu dziedzinie tańca. A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Ja jestem mega podekscytowana, wypiłam już kawę, więc teraz będę mieć mnóstwo energii, więc lecimy! A o kim mowa? Mowa tutaj o Kasi Bieleckiej. Proszę bardzo, patrzcie, jaki słodziak. I ten słodziak tutaj wywija.
I jest niższy.
Jest niższy i naprawdę właśnie Kasi powiedziałam, że się tak cieszę, bo pierwszy raz spotkałam właśnie taką śliczną dziewczynę niższą ode mnie, więc ja mam nadzieję, że się też dzisiaj od Ciebie wiele nauczę i że też nie będę jakąś super łamagą, ale będę dawać siebie 100%, to obiecuję.
No dziękuję. Myślę, że damy radę na spokojnie. Słuchaj, dziewczyny różne przychodzą na zajęcia i te młode, i czasami starsze. Nawet jak ja sama na pierwsze zajęcia poszłam, to nawet były panie w wieku mojej mamy, więc stwierdziłam, że jak one robią, no to chyba się da.
Okej.
Więc myślę, że kwestia, wiadomo, wszystko popróbowania parę razy. My, tak jak mówiłam, zaczniemy od rozgrzewki, później sobie zrobimy kilka takich podstawowych elementów, które się właśnie też na takich zajęciach zazwyczaj pojawiają, od których się zaczyna. Trochę sobie zrobimy to w takim przyspieszonym tempie, bo mamy jednak tego czasu więcej, więc też dołożymy jakąś choreografię. Zazwyczaj to też wygląda tak, że te zajęcia trwają na przykład około godziny. No i wiadomo, na takich pierwszych, no to są jakieś tam podstawowe elementy, nie jest ich też bardzo dużo, no bo to są jakby pierwsze zajęcia, więc też jakby no nie stresuj się tym, jak czasami gdzieś tam na początku coś się będzie myliło, bo wiadomo, że to jest wszystko nowe.
Dobra.
No i też robimy, staramy się przynajmniej robić na dwie strony, czyli też często jest tak, że na przykład jedna strona jest gdzieś tam mocniejsza, druga jest...
Ja mam bardziej gibką prawą, w sensie ja jestem bardziej rozciągnięta na prawo, mocniejsze mam wszystko co na prawo, a ty masz jak? Lewo, prawo?
Myślę, że też prawa jednak.
Też prawo?
Dobra, rozluźniamy i zrobimy sobie jeszcze kilka takich ćwiczeń, bo też bym Ci chciała jakby pokazać, wiadomo, jak jest ta rozgrzewka, też zazwyczaj na zajęciach trwa na przykład te 10-15 minut. Też staramy się właśnie na takich zajęciach czy jakichś warsztatach, żeby w tej rozgrzewce też się na przykład pojawiły jakieś ćwiczenia, zależnie od tego na przykład co robimy. Jeżeli to są bardziej figury gibkościowe, no to możemy trochę wprowadzić takiego aktywnego stretchingu, żeby te nogi gdzieś tam, plecy, barki rozgrzać. I później jak sobie przejdziemy do figur, to też pomyślałam, że Generalnie najlepiej zaczynać na statycznych rurkach, bo są statyczne i obrotowe. Jak mamy zakręconą, no to jest statyczna. Jak jest zablokowana, no to wtedy jest trochę trudniej, bo jednak musimy tego ciała użyć, żeby się gdzieś na przykład zakręcić. Czy jak mamy jakiś statyczny bardziej element na rurce, no to wtedy jednak trochę więcej tej siły trzeba włożyć. Gdzieś tam te ręce nam się może bardziej ślizgają, więc no na takiej jest trochę trudniej, ale lepiej od takiej zacząć, bo jeżeli już mniej więcej to ciało poznamy, jak ono się zachowuje, no to później łatwiej też to przerzucić na inne rzeczy. A z kolei na obrotowej rurce, no cokolwiek nie zrobimy, to będziemy się wtedy obracać, więc wiadomo, to jest trochę, jeżeli ktoś lubi się obracać, bo nie każdy też może i lubi, niektórzy się źle czują, to taka też uwaga, no to wtedy wiadomo, wygląda to trochę ładniej, no bo cokolwiek nie zrobimy, nawet coś prostego, jak się obraca, to jednak jest takie bardziej zwiewne, a na tej statycznej rurce musimy więcej siły włożyć, więc czasami może to na początku wyglądać tak trochę topornie, jak jeszcze gdzieś tej siły brakuje, ale no to jest też wszystko do wypracowania.
Czuję się tak, że tak podglądają mnie wszyscy.
Tak, i łokcie do siebie kierujesz. Mhm. No ale tutaj widać, że coś robiłaś, bo jednak te nogi tak idą ładnie, nie?
Tak, tak, do pierwszej pozycji. Ale to już też dużo zapomniałam. Właśnie Klaudia mnie tak ścigała, że tu jak my miałyśmy tańce, to ona mi mówiła, nie tak ładnie, brzydko, brzydko.
Jedną nogę pod kolanem. Tutaj masz dresy, więc tak staraj się, żeby właśnie gdzieś tam uważać, nie odjechać w skarpetach. Zahaczasz sobie mniej więcej na wysokości biodra. Druga noga wyprostowana. Wypychamy biodra do przodu. To się nam też przyda później w jednym elemencie. I teraz pochylamy się 6 razy na jedną stronę, później zmieniamy nogę. Czyli zostawiasz sobie ręce, pochylamy się do boku. Tylko nie tutaj, do środka, tylko tak jakbyś chciała do lewej nogi przyciągnąć. I cały czas mocno biodra wypchnięte do przodu. I teraz będziemy się starały przyciągać zaraz kolana do klatki, czyli będziemy musiały nogi oderwać i powoli później wrócić na podłogę. Później można to robić ciągiem, że na przykład przyciągamy, zostawiamy w powietrzu, ale na początek odkładamy na ziemię, czyli tu łopatki znowu ściągnięte, tak żeby staram się nie wisieć za mocno, tak jakby tutaj nie wyciągać się z tych barków. I teraz tak, przyciągamy i odkładamy sobie na podłogę. I później znowu poprawiasz sobie biodro, znowu przyciągasz po 4 razy na stronę sobie. I powoli przyciągamy i odkładasz. Mhm. Tu i teraz jak najwolniej opadasz do pełnego wyprostu. Zrób sobie 2 razy z lewą ręką u góry, 2 razy z prawą. Na początek, tak jak mówię, możesz szybciej opadać, zależnie od tego, ile będzie siły. Tak, no i dobrze. Tak, i teraz łopatka. O, dobrze. Poprawiłaś. Mhm.
I się ślizgam razem z rękami.
Teraz ręce, no. Możesz też na inne jakieś spróbować, może akurat któraś będzie lepsza, a jak nie, zaraz sobie też poprzecieramy.
Okej, dobra. Jak nie, to po prostu będę musiała myć ręce co 5 sekund, żeby się nie pociły. <laughs> O, faktycznie.
Tak, i na dół. Tak, przechodzimy sobie teraz po kolei do elementów. Tak jak już Ci mówiłam wcześniej, staramy się robić na dwie strony, czyli możesz sobie na przykład, nie wiem, jak będziemy zaraz sobie pokazywać, zrobić sobie kilka razy na przykład od prawej ręki, później kilka razy od lewej, albo sobie robić na przemian, raz prawa, raz lewa. Zaczniemy sobie jeszcze od takich jakby teoretycznych kilku rzeczy, czyli jak będziemy sobie robić wszystkie różne obroty, bo zaczniemy sobie od takich obrotów na razie na statycznej, później sobie je spróbujesz też zrobić na obrotowej. Staramy się, tak jak już też przy rozgrzewce mówiłam, nie wisieć raczej na rękach. Na początek może się tak dziać z racji tego, że czasami właśnie się ślizgamy, nie ma siły i czasami tak się po prostu dzieje, ale ważne, żeby o tym pamiętać, że jak będziemy robić jakiś obrót, nie wisimy sobie tutaj na tych rękach, czyli cały czas staramy się tutaj mocno te plecy prostować, łopatki ściągnięte tak, żeby ciało było napięte, bo jeżeli będziemy jakby w ten sposób działać przez jakiś na przykład dłuższy czas, chodząc na zajęcia, czy później już bardziej zaawansowanie trenując, gdzie będą się coraz trudniejsze elementy i obroty pojawiały, no to może jednak to na tych naszych barkach się odbić, mogą się też, tak jak wcześniej mówiłam, jakieś kontuzje pojawiać, więc warto o takie postawy zadbać, żeby one były takie solidne i z tego można było coś robić dalej.
Na dole.
Zrobimy sobie jeszcze raz to, co było w rozgrzewce, tylko już nie będziemy się pochylać, tak jak w tym ćwiczeniu, tylko zahaczamy sobie jedną nogę pod kolanem, właśnie tu na wysokości biodra, stąd, jak masz biodra tak jakby załamane, wypychasz sobie mocno biodra do przodu, druga noga jest wyprostowana i teraz tak, zewnętrzna ręka idzie do środka, ta, która jest bliżej rurki, idzie do boku, w ten sposób. I to jest jedna z takich pierwszych figur, która jest taka przy rurce, jeszcze niekoniecznie na rurce, ale to też zazwyczaj na tych pierwszych zajęciach się pojawia. I teraz tak, na początek pokażę, zaraz sobie omówimy, jak to będzie wyglądało. Tu mamy tego strażaka skrzyżowanego i schodzimy sobie.
Ale jak to ładnie wszystko tak wdzięcznie wygląda, to się tak robi.
Zaraz też będziesz robić. Idziemy sobie kilka kroków dookoła rurki. Na początek nawet w sumie jeszcze, żeby było łatwiej, możesz spróbować sobie z miejsca, tylko tak może być na początek trochę ciężej utrzymać, ale wtedy tak. Jak będziemy szły od kroków, to najpierw będziemy dokładały zewnętrzną lewą nogę, ale na razie sobie zróbmy od prawej, czyli prawa będzie tutaj, zostawiamy przy kolanach, lewa za rurką, prawa ręka wyżej prosta, lewa niżej, dokładamy i staramy się tutaj. I ostatnia noga, jak już chcesz zrobić element, wewnętrzna robi ostatni krok, zewnętrzna leci po kole, czyli tutaj mocno robimy wtedy zamach po kole, bo ta noga będzie nam nadawała taki później pęd, żeby się mocniej obrócić. I równocześnie z lewą nogą dokładamy lewą rękę, czyli w ten sposób i lewa noga będzie szła za rurą i wtedy jak się odbijemy, prawą dokładamy od wewnętrznej, czyli tu idę sobie kilka kroków, ostatni po kole I dokładam dwie nogi wtedy na rurce.
Okej.
Te nogi sobie na początku w głowie ułożyć. Tak, tylko na odwrót nogi.
Okej.
Dobrze się odbiłaś, tylko zamień, żeby lewa nie szła do środka, tylko na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Tak, i lewa po kole. Tak, no dobrze. Tak, później możesz się starać jeszcze, żeby tu bardziej sobie w poziomie zostać, żeby nie zjeżdżać całkiem na dół.
I tutaj mam jeszcze.
No ale to też kwestia, wiadomo, gdzieś tam ślizgania, trochę siły, więc na razie sobie tak rób, jak tam czujesz, nie? Że tam...
Czyli prostować się.
Mhm.
Prostować się, być bardziej wdzięcznie, z gracją jak ty.
Tak. O, nogi dobrze, tak, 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 jeszcze tą prawą za rurką, prawa, prawa, o, w tamtą stronę, dobrze.
To nie jest takie łatwe, jak się wydaje, naprawdę. I to jest zdecydowanie dla dziewczyn, które chcą wydobyć z siebie ten seksapil, bo jednak to jest trudne, ale da się to szybko nauczyć, ale trzeba być w tym takim z gracją i sexy jednak. No dobra.
Tak, już coraz bliżej, widać, że te nogi tam idą, jeszcze kwestia, myślę, no wiadomo, to trzeba też parę razy porobić. Zazwyczaj, że to tak komuś ładnie wychodzi, to nie zawsze to są pierwsze zajęcia, tylko czasami dziewczyny chodzą na przykład miesiąc i dopiero, czy tam 3 tygodnie, dopiero te strażaki zaczynają tak z gracją wyglądać, więc myślę, że jak na pierwszy raz to i tak jest dobrze, bo wygląda to dość tak estetycznie, jak na to, że w ogóle tego wcześniej nie robiłaś, więc myślę, że spokojnie predyspozycję tutaj widzę, <laughs> że jest dobrze, więc jakbyś chciała jeszcze kiedyś poćwiczyć, to dawaj znać.
Tak. Okej.
No wiesz, przed kamerami każdy się na ciebie patrzy, to też nie jest łatwe, bo jak samo widzisz, to są rzeczy takie dosyć wymagające. Trzeba się skupić, trzeba skoordynować ręce z nogami, kolana ze stopami i tak dalej, więc to też nie jest łatwe, że jak ktoś się nagrywa, jeszcze się wszyscy patrzą, żeby to wszystko zrobić, ale fajnie sobie radzisz.
Fajnie, że wiesz, że też pokazujesz to, bo wiadomo, to też inaczej wygląda od strony takiej osoby, która tego nie robi na co dzień, a od strony takiej osoby, która jakby trenuje już od jakiegoś czasu.
Tak. I właśnie na tym też trochę polegają teraz te moje filmy, że ja mega się cieszę, że mogę poznawać osoby utalentowane, wiesz, i może troszeczkę przynajmniej siąknąć od nich. I dla mnie to jest o tyle ważne, że na co dzień pewnie nie zapisałabym się na to, wiesz, nie chciałabym tego robić, chociaż od zawsze chciałam mimo wszystko pójść na takie zajęcia i mimo wszystko mogę to pokazać widzom, że oni też mogą się na to zapisać, bo to są rzeczy takie naprawdę, które oni też mogą robić.
Tutaj wiadomo, zawsze uważam, że każdy może spróbować. Wiadomo, że nie każdy będzie się na przykład do tego jakoś, powiedzmy tam, nie wiem, zawodowo nadawał, czy nie każdy będzie startował w zawodach. No ja myślę, że to, żeby spróbować nawet same takie podstawy się nauczyć, to myślę, że każdy spokojnie swoim tempem, ważne, żeby się nie porównywać po prostu z innymi, bo każdy jest inny i każdy będzie jakby inną ilość czasu na to potrzebował, ale myślę, że każdy może spróbować przede wszystkim, a część osób jakby patrząc na to, jak to już teraz gdzieś trochę bardziej się rozwinęło, jednak ma takie przeświadczenie, że o, żeby się na to zapisać, to ja już muszę wzmocnić wcześniej ręce, muszę już być rozciągnięta, Już muszę coś wcześniej robić, no bo jak to tak przyjdę i w ogóle nic nie potrafię, nie?
Tak. To, co Kasia właśnie mówi, czyli nie musicie być od razu super gibcy, nie musicie mieć wyćwiczonych mięśni i tak dalej, i tak dalej, żeby móc się zapisać i żeby móc w przyszłości być w tym dobrym, ale ważne jest to, żeby zrobić ten pierwszy krok, tak? Czyli że to, żeby po prostu wejść na tą salę i chcieć to zrobić i zobaczyć, jak to jest faktycznie, jak oni się też będą w tym czuli, nie?
Jasne.
Bo nie każdy jest w tym super i tak jak mówisz, wcześniej ty też nie byłaś super rozciągnięta, starałaś się i to by to zajęło rok i teraz jesteś ekstra rozciągnięta, po czym jak widziałam po twoim Instagramie, jak ty tutaj na rurze jeszcze się kręcisz i jeszcze robisz szpagaty, no to to już jest w ogóle.
Krok wewnętrzną, zewnętrzna robi zamach. Dokładasz rękę, łapiemy znowu mocno udami i powoli sobie zjeżdżamy. Tak, i stopy mocno pod pośladek.
To jest łatwiejsze chyba niż tamto wcześniejsze.
Mniej jest do myślenia chyba, co zrobić z tymi nogami.
Tak. No, prostsze.
Mhm.
To jest ciężkie, to nie jest takie łatwe do skoordynowania.
Tu, to stąd bardzo musimy się dźwigać na rękę. Jeżeli zrobimy to, to wtedy robimy tylko tu.
O właśnie.
Chcemy wyjść wyżej, staramy się znowu podciągnąć nogi pod siebie, czyli tak jakbyśmy chciały podciągnąć uda do brzucha, pośladki wypchnąć do tyłu, ale pilnować, żeby kolana zostały przy rurce, czyli wtedy stąd, jak się podniesiemy, przełożymy ręce, to tak jakbyśmy chciały tu podciągnąć i wypchnąć się do góry. Od wewnętrznej druga za rurką, tak, prostujemy, tak, i ugięte ręce, tak, i góra, dobrze, i ugięte, tak, i góra. Mhm. O, no super, widzisz. No.
Jej, wreszcie mi coś wyszło!
Widzisz, to jest dzisiaj twój element. Mhm, dobrze. I teraz. Jestem w razie czego. No i trzymasz sama. Mogę odejść?
No, możesz, możesz.
Jak coś, to łap jedną ręką.
O kurde.
No super.
Dobrze.
Dobra.
Jakby było też uważaj, im się będziesz jakby mocniej, jakby robić większy zamach, no to się będzie szybciej kręciła. Z kolei jak jakby, wiesz, jak robimy zamach, jak się przyciągamy później do rurki, w trakcie jakiegoś tam ruchu, to ona przyspiesza, jak się oddalamy do tyłu, to ona zwalnia. Znowu jak się gdzieś tam przybliżymy, to przyspiesza, więc tu uwaga na to, bo może być gdzieś tam, wiesz, szybko.
O kurde. Dobra.
To możesz sobie to właśnie, takie co gdzieś tam mniej problemu.
Próbuję to. O kurczę, faktycznie!
No, dobrze.
O, ej, ale fajnie!
Więc zostaje nam lewa ręka niżej, prawa wyżej, ale nie za wysoko, bo im wyżej dasz, tym będzie ciężej później do tej pozycji się dostać, więc raczej nisko. Krok lewą nogą, prawa robi zamach i przyciągasz mocno kolana w stronę rurki. Nie, nie musisz całkiem do poziomu, wystarczy, że na razie zrobisz tyle i po prostu w ten sposób się na razie zakręcisz. Później można, tak jak mówię, do poziomu bardziej. Mhm.
Dobra, musiałam się...
Dobrze? Ok. To teraz nie rób zbyt dużego takiego zamachu. I tu będzie trochę inaczej, bo do tej pory jak robiłyśmy na przykład lewą nogą zamach, to dokładałyśmy lewą. Teraz będzie na odwrót, czyli zewnętrzna lewa noga robi zamach, ale dokładamy wtedy prawą. Czyli teraz tak, nogę będziemy dokładały w ten sposób, czyli blokuje się nam tutaj przy kostce, łydka, kolano. I kolano jest pionowo do góry. Nie odklejamy go, bo wtedy nam noga zjedzie, tylko w ten sposób. Pokażę teraz też, jak to wygląda i zaraz sobie jeszcze wytłumaczymy. Czyli robię krok
O, fajnie.
i wymieniam. Z tego można później gdzieś tam nogę jeszcze wyciągnąć. Na razie sobie zrobimy w takiej uproszczonej wersji, tak jak mówię, nie za mocno, bo jak zrobisz dość mocny zamach, to się bardzo szybko przy tej zmianie nóg kręci.
Ale ekstra.
Czyli lewa. Tak, dobrze. I teraz. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz jak masz to, to teraz przyciągasz tą nogę do rurki. Tutaj rura przyspiesza, zaciskasz uda, wymieniasz i druga idzie do boku. Czyli jest takie samo ustawienie nóg. Tak, dobrze. Łączysz? Tak, dobrze. Tak, i prawo zahaczasz. Tak, prosta noga. Wymieniasz, dociskaj mocno lewą. O, widzisz, tak jak teraz. Prawa noga przed, lewa za rurką, czyli podobna pozycja jak do tego strażaka. Zostajemy sobie tutaj na palcach i schodzimy sobie na dół. Na razie sobie zrobimy bez muzyki, tak żeby było wiadomo, o co chodzi. Tak, i nie musisz schodzić sobie całkiem do ziemi, możesz sobie zostać wyżej, tak żebyś była właśnie w takim lekkim jakby skłonie. I możemy sobie spróbować kawałek tym do muzyki, później sobie dorobimy dalej.
Pewnie. Dobra.
Teraz lewa noga, ta na której z tyłu stoisz, idzie do boku, czyli robi znowu takie koło. Czyli stąd lewa i wychodzimy do góry. Czyli później to będzie dość szybko w muzyce. Później więc jak jesteśmy tu, to mamy raz, dwa i wychodzimy w górę.
O kurka wodna.
Ale to na spokojnie ogarniesz.
Ale to jest super, to jak współczesny trochę mieszasz. To zarobiście, fajnie, fajnie, dobra. To
I góra. I z tego później jak sobie przejdziemy tu, możemy sobie zrobić krok i robimy sobie od razu ten element, który robiłyśmy sobie zanim zaczęłyśmy układ.
fajnie.
Tak, a lewa idzie z lewej.
Tu jest ta. I teraz jakby jest ta, razem z krokiem jest zmiana ręki i potem chwycenie.
Tak, możesz tak zrobić, czyli jak jesteśmy tu, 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 robisz krok i dajesz lewa niżej, prawa wyżej i od razu się odbijamy. Krok i od razu leci.
Tu.
Ok? Raz.
Drugi i dokładamy. Lewa, prawa, prawa noga, lewa idzie ugięta. Przechodzimy na drugą, od ugiętej prostujemy. Jedno koło, drugie i już od razu w drugim ugięta. I teraz lewa ręka z prawą nogą na dół, kładziesz. Lewa noga, góra i teraz lewa ręka niżej, lewa krok, prawa wyżej.
Okej.
I lądujemy.
Hajowsko, teraz spróbujemy z muzyką. Dajcie znać, czy tego typu zajęcia Wam się podobają. Ja akurat mam super fan i zajawę. Dajcie znać oczywiście, czy ktoś z Was już próbował tańca na rurze i czy to jest jakieś dla Was większe wyzwanie, czy już śmigacie i dobrze Wam idzie, bo ja dopiero się uczę, trzeba przyznać.
Teraz tak, jak wylądowałyśmy tu, mniej więcej, to teraz robimy sobie ten hollywoodzki spin, czyli tą zamianę nóg, którą robiłaś. Nie musimy robić z nogą do góry, tylko na razie samą zamianę, żeby było mniej więcej jednakowo, ale będziemy się starały zjechać na podłogę. Uwaga na kolana. Tu fajnie by było też jakieś, wiadomo, leggings albo dres, ale będzie ciężko przy tych innych elementach, czyli zaraz jak tu wylądujemy, możemy sobie dać gdzieś rękę do tyłu i od razu sobie lecimy, czyli prawa, lewa zamach, tutaj i zjeżdżamy sobie tak, żeby się zatrzymać znowu przodem.
O kurka, no. Dobra.
Teraz przechodzimy sobie nogą przed rurką. Jeżeli ciężko Ci przełożyć u góry, nie musimy robić tego, tylko możesz się właśnie, możemy się bardziej teraz położyć i wtedy jedna, łączymy i obracasz się brzuchem i na pośladek. Tak, tylko jeszcze wyżej. Zrób sobie tak, prawa, lewa i wtedy obrót. Tak.
Kurde, boję się, że to nie wygląda git.
Tak, i tą rękę musisz zmienić, czyli tak.
I tak. W trakcie, tak?
Jak widzicie, tyle udało mi się nauczyć na dzisiejszych jednych zajęciach, także ja i tak jestem z siebie mega zadowolona. Zobaczyłam też, na czym to wszystko polega i wcale nie jest to takie łatwe, jak się wydaje, jak te wszystkie nogi tam lecą i tak dalej, i tak dalej. Figury naprawdę są ciężkie, ale nie jest to ciężkie jednak do nauczenia, a bardziej do wyćwiczenia. A teraz zapraszam Was na krótki pokaz Kasi. Zobaczcie, jak ona wymiata. Ja jestem pod wielkim wrażeniem. Nigdy w życiu bym się chyba nie nauczyła tak, żeby robić jeszcze szpagat na tej rurze. Jak sami widzieliście, dla mnie to było trudne, żeby zrobić tutaj jeden obrót, a co dopiero kręcić się przez no, parę minut i jeszcze robić różne figury, które wymagają rozciągnięcia i pracy. Ile lat?
Trenuję już aktualnie siódmy rok, już mi leci, więc no jest trochę tego czasu, ale tak szczerze mówiąc nawet nie wiem, kiedy mi to przeleciało.
Okej.
Mam na koncie Mistrzostwo Polski, Europy, więc fajnie by było mieć <laughs> jeszcze świata.
Już wspominałam, już wspominałam.
Kiedyś zobaczymy, jak się ułoży.
No tak.
No i fajnie, jeżeli kiedyś by w przyszłości to poszło na przykład na olimpiadę, no to też wiadomo, że chyba dla każdego sportowca byłoby to jakieś takie spełnienie marzeń, więc no zobaczymy, jak to się będzie rozwijało.
Tego Ci życzę, to na pewno. Pisałaś mi na Instagramie, że też mnie obserwujesz na Instagramie i I jakby śledzisz też całą ekipę, czy skąd wzięła się jakby to, że ich obserwowałeś?
Czy w sumie powiem szczerze, że nawet nie pamiętam, z czego to dokładnie wyniknęło. Możliwe, że gdzieś od Friza, bo to wiadomo jest też popularne.
Mhm.
Dużo mi się tam różnych rzeczy wyświetlało i chyba jakoś przez to musiałam kiedyś trafić.
Wiem też, że wystąpiłaś w teledysku, który ma już ponad 100 milionów odsłon na YouTubie, więc to dużo. I powiedz mi, jak tam też trafiłaś? Kto się tobą zainteresował?
Ja się śmieję, że wszystko u mnie to tak się działo jakby gdzieś zupełnie przez przypadek, zaczynając od tego, jak zaczęłam trenować, że kiedyś tam amatorsko tańczyłam sobie taniec towarzyski, ale później gdzieś tam w szkole ta przygoda się po prostu skończyła.
Tak też? Mhm.
I jak poszłam do liceum, zgadałam się z koleżanką, która kiedyś też trenowała i po prostu chciała się zapisać na jakieś zajęcia. No i ona mi wtedy powiedziała, że znalazła taniec brzucha i pole dance. Ale tak mi się to wkręciło, że już później zostałam, no już 7.
Kozacko.
rok leci. No i tak samo w zasadzie było z tym teledyskiem, że też gdzieś oni po prostu przez przypadek, czy tak samo z Instagramem, że też on zaczął się jakby tam gdzieś bardziej rozwijać też zupełnie przypadkowo, bo nie miałam na myśli korzyści z tego płynących, tylko po prostu gdzieś tam udostępniałam sama dla siebie i przez to, że on się troszkę bardziej rozwinął, Komodo gdzieś mnie po prostu przez Instagram znalazło.
Z namysłem, że chcesz. Mhm.
Na początku byłam trochę tak antynastawiona, mówię, nie znam za bardzo też, no nie znam jakby zespołu, nie wiem, co z tego dokładnie wyniknie, ale zamysł jakby całego teledysku był spoko, że nie był on jakiś właśnie wulgarny, ani nic, co by się źle kojarzyło.
Tak, właśnie na tym też polegał ten film, że ja chciałam też pokazać w tym filmie, że ten pole dance strasznie stereotypowo się kojarzy, a ja chciałabym jednak to przełamać, że to jest bardzo trudny sport, taniec, który gdzieś tam trzeba trenować przez lata, żeby osiągnąć taki progres, jaki ty osiągnęłaś.
Więc właśnie też z nimi tak było, że jak mniej więcej się dowiedziałam, jaki ma być zamysł tego, to stwierdziłam, że w sumie no, co mi szkodzi, może akurat gdzieś to dotrze dalej. Jakoś tak się zgadaliśmy, ale śmiałam się, jak nagraliśmy to, że jak to będzie miało 100 tysięcy <laughs> wyświetleń, to to już będzie w ogóle dużo, no bo jakby w ogóle nie myślałam, że to pójdzie w takim kierunku. A druga sprawa, że też myślałam, że po tym teledysku raczej będzie takie 50 na 50, że 50% to będą te osoby, które fajnie odebrały, ale 50% to będą takie, że poleci taki jakiś większy hejt.
Się spodoba. Mhm.
A tu powiem szczerze, się miło zaskoczyłam, bo wiadomo, no ci, co hejtują, zawsze są i jacyś będą, ale dużo ludzi zaczęło do mnie pisać, że super, że to powstało, bo myślałem na przykład, czy myślałam, że to jest inne, ale obejrzałam i w ogóle to jest zupełnie coś innego niż mi się wydawało, więc też myślę, że to po części gdzieś tam, przynajmniej w Polsce, ludziom trochę oczy jednak otworzyło.
Ekstra. No nie no, super. Jeżeli Wy chcecie spróbować, to bardzo Was zachęcam. Jest to naprawdę bardzo fajna dziedzina też tańca i też taka, która moim zdaniem się bardziej rozwinie, bo teraz już coraz więcej się słyszy o pole dance.
Tak, no i w zasadzie już tam w 2017 roku, o ile dobrze pamiętam, już też został uznany oficjalnie jako sport, więc może w przyszłości coś z tego będzie się dalej działo z powrotem.
Ja Ci życzę jak najwięcej sukcesów i żebyś się właśnie rozwijała i mam nadzieję, że jeszcze Cię zobaczę właśnie na Igrzyskach Olimpijskich i będziesz tam najlepsza.
<laughs> To dziękuję.
Także trzymam za Ciebie kciuki jak najbardziej.
Przyda się na pewno.
Mam też dla Ciebie niespodziankę, niestety nie zdążyłam spakować i wzięłam tak na szybkości.
Nie wiem, czy Ci się spodoba, ale jeżeli śledzisz też mnie w internecie, na pewno będziesz wiedziała, co to i będziesz mogła ubrać sobie taką samą.
O, <laughs> dziękuję bardzo.
Wzięłam Ci eskę, bo nie wiedziałam też, jaka jesteś drobniutka, ale okazało się, że jesteś drobniutka, ale mam nadzieję, że będzie dla Ciebie dobra.
To myślę, że będzie dobra, to dzięki bardzo.
Dzięki. Dzięki. Obczajcie to.
Aj.
To jest tylko przedpremierowe. Ja już uda mam tutaj tak obdarte i najlepsze jest to, że na treningu...
Sine? No. Pewnie jutro będziesz miała siniaczki tutaj wszędzie.
Tak, bo siniaki jak nie wiem. Najlepsze jest to, że na treningu mówię, nie, wszystko git, wycierpię, wycierpię, a okazuje się, że jest dupa.
No.
Ale tak się ślizga na tej rurze, ale jest fajny vibe, tak trzeba, cały czas trzeba być w takiej pozycji. Takiej. <laughs> Dobra.
<laughs> Genialnie.
No, także niedługo jak będzie rura w domu ekipy, to znaczy, że Kasia nas zainspirowała i możemy stawiać i będzie tu przychodzić i nas wszystkich uczyć, o ile będzie chciała.
Będziemy robić sobie wieczorne treningi.
Tak, dokładnie, dokładnie. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. I oczywiście piszcie w komentarzach, czy tego typu odcinki Wam się podobają. I tutaj oczywiście wielkie podziękowania dla Kasi. Mega utalentowana, mega pracowita dziewczyna, a ja właśnie takich ludzi bardzo lubię i podziwiam. A my widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!